Squid Game wprowadził do międzynarodowej sławy wielu aktorów z Korei Południowej. Niektórzy z nich byli już popularni w swoim kraju, ale inni byli dość nieznani, a sława całkowicie odmieniła ich życie. O tym właśnie będziemy dziś mówić. Dziś w Charlietales pokażę wam, jak wyglądali aktorzy z pierwszego sezonu przed i po udziale w serialu. Opowiem wam, jakie było ich życie przed produkcją i jak potoczyły się ich kariery od tamtej pory. Gotowi? Zaczynajmy! Zacznijmy od naszego głównego bohatera, Gi-Huna, granego przez utalentowanego Lee Jung-jae. Zanim podbił ekrany, rozpoczął swoją karierę jako model, a następnie przeszedł do aktorstwa dzięki dramie Feelings z 1994 roku. Historia ta opowiadała o trzech braciach, którzy zakochują się w tej samej kobiecie. Ta produkcja pozwoliła Lee Jung-jae zdobyć serca wielu fanów w bardzo młodym wieku. Z biegiem czasu Jung-jae ugruntował swoją pozycję dzięki bardziej wymagającym projektom, takim jak The Housemaid z roku 2010, thriller erotyczny, w którym wcielił się w Hun, bogatego mężczyznę, który za plecami swojej ciężarnej żony nawiązuje namiętny romans z młodą służącą. Ten film pozwolił mu konkurować o Złotą Palmę na festiwalu filmowym w Cannes. Jednak to rok 2021 przyniósł mu światowe uznanie dzięki Squid Game, czyniąc go pierwszym azjatyckim aktorem, który zdobył nagrodę Emmy dla najlepszego aktora w serialu dramatycznym. Jego sukces doprowadził go do roli w serialu The Acolyte z roku 2022. Był to spin-off Star Wars, w którym wcielił się w postać Sola, szanowanego mistrza Jedi. Oprócz kariery aktorskiej wykazał się również talentem reżyserskim. Przykładem jest Thriller Hunt, gdzie nie tylko zabłysnął jako reżyser, ale także zagrał jednego z głównych agentów. Przejdźmy do Sang-woo, którego zagrał aktor Park Hae-soo. Swoją karierę rozpoczął w teatrze muzycznym, a następnie zadebiutował w południowo-koreańskiej telewizji dzięki serialowi Prison Playbook z roku 2017. Wcielił się tam w utalentowanego bejsbolistę, który trafia do więzienia i musi przystosować się do życia według nowych zasad. Jego występ przyniósł mu nagrodę dla najlepszego debiutującego aktora podczas ceremonii Seoul Awards. Jednak jego wielki przełom na arenie międzynarodowej nastąpił dzięki Squid Game, gdzie wcielił się w postać Cho Sang-woo, złożoną postać, która otworzyła mu drzwi do Hollywood. Po sukcesie serialu podpisał kontrakt z agencją UTA w Stanach Zjednoczonych i został wybrany do roli Berlina w serialu Money Heist, Korea, nowej wersji popularnego hiszpańskiego serialu La Casa de Papel. Jeśli chodzi o jego życie prywatne, wziął ślub w roku 2019, a 2 lata później powitał na świecie swoje pierwsze dziecko. Twórcę gier zagrał Oh Yong-soo, południowo-koreański aktor i były żołnierz. Karierę teatralną rozpoczął w roku 1967. Jego doświadczenie w sztukach inspirowanych buddyzmem sprawiło, że często wcielał się w rolę mnichów w filmach i telewizji. Jest znany z filmu Stacje Życia z roku 2003, Ta historia opowiada o życiu buddyjskiego mnicha od dzieciństwa po starość. Jednak jego największe uznanie przyszło dopiero lata później dzięki Squid Game. Rola ta przyniosła mu Złoty Glob w roku 2022, czyniąc go pierwszym Koreańczykiem, który otrzymał to wyróżnienie. W roku 2024 został skazany przez sąd za molestowanie kobiety. To wydarzenie przekreśliło wiele jego zawodowych szans. Został usunięty z drugiego sezonu Squid Game, a także z innych produkcji. Na przykład wycięto go z filmu About Family, w którym jego postać została nagrana ponownie z innym aktorem. Kang Sae-byeok. W tę postać wcieliła się aktorka Ho Yeon-jung. Karierę w modelingu rozpoczęła w wieku 16 lat, wyróżniając się w czwartej edycji Korea's Next Top Model, gdzie zajęła drugie miejsce. Chodziła po wybiegach dla marek takich jak Louis Vuitton, Marc Jacobs i Fendi. Jej przełom w aktorstwie nastąpił dzięki Squid Game, gdzie wcieliła się w Kang Sae-byeok. Rola ta przyniosła jej nagrodę SAG dla najlepszej aktorki w serialu dramatycznym i otworzyła jej drzwi do międzynarodowej kariery. Po sukcesie serialu zagrała w produkcjach takich jak Disclaimer z roku 2024. Ten film to thriller psychologiczny w reżyserii Alfonso Cuarona, dostępny na Apple TV+. Aktorka pojawiła się także w specjalnym epizodzie serialu Netflixa Chicken Nugget z roku 2024. Była to surrealistyczna komedia o kobiecie, która zamienia się w nugget z kurczaka. Ponadto wystąpiła w teledyskach takich jak Out of Time zespołu The Weeknd oraz Cool With You grupy New Jeans. Policjant został zagrany przez Wi Ha-juna. Studiował teatr i film na Uniwersytecie Sungkyul i rozpoczął swoją karierę w 2012 roku, grając w filmach krótkometrażowych i niezależnych produkcjach. Zdobył uznanie dzięki kasowemu horrorowi Gonjiam Haunted Asylum z roku 2018. Historia ta opowiada o grupie młodych ludzi, którzy wchodzą do opuszczonego szpitala psychiatrycznego, aby nagrać internetowy program, lecz wkrótce stają twarzą w twarz z nadprzyrodzonym koszmarem. Jego międzynarodowa sława przyszła wraz z rolą detektywa Hwang Jun-ho w Squid Game. Ta okazja otworzyła mu drzwi do ról w dużych produkcjach. Na przykład mogliśmy go zobaczyć w serialu Gyeongseong Creature, produkcji Netflixa. W tej historii wcielił się w bogatego młodego człowieka w Korei roku 1945. Pracował także jako model dla Men's Health i jest ambasadorem marki zegarków Tag Heuer. Przejdźmy teraz do Ali, którego zagrał Anupam Tripathi. Jest on aktorem urodzonym w Nowym Delhi i odkrył swoją pasję do aktorstwa na uniwersytecie w Indiach. Następnie otrzymał stypendium, które zabrało go na Narodowy Uniwersytet Sztuki w Korei. W swoich pierwszych rolach wcielał się w migrantów pracujących w Korei Południowej, ale były to jedynie drobne wystąpienia. Jego wielki przełom nastąpił dzięki Squid Game. Jego kreacja postaci Ali przyniosła mu nagrody takie jak Seoul International Drama Award oraz Screen Actors Guild Award. Dzięki tej roli zaczął występować w filmach, na przykład w Rhapsody for the Dead, gdzie wciela się w tajemniczego mężczyznę uwikłanego w historię przemocy i duchów na odizolowanej wyspie.
Gracza numer 101 zagrał aktor Heo Sung-tae. Na długo przed tym, zanim stał się znany, miał swoje pierwsze doświadczenie aktorskie w wieku 13 lat. W roku 1990 zagrał Goku w nieoficjalnej koreańskiej aktorskiej adaptacji Dragon Ball. Ten film w dziwny sposób łączył sagi Emperor Pilaf i Vegeta. Chociaż ta rola nie przyspieszyła natychmiast jego kariery, jego pasja do aktorstwa doprowadziła go lata później do podjęcia radykalnej decyzji. Porzucił swoją udaną karierę w marketingu biznesowym w Rosji, aby poświęcić się kinu i telewizji. Jego ogromne zaangażowanie było widoczne w Squid Game, gdzie w ciągu kilku tygodni przytył 17 kg, aby wcielić się w Deok-su. Ten wysiłek wpłynął na jego zdrowie, ale podjął to poświęcenie z dyscypliną. Od tego czasu wziął udział w wielu ważnych produkcjach, na przykład The Age of Shadows, thrillerze historycznym o koreańskim ruchu oporu przeciwko japońskiej okupacji w latach 20. XX wieku. Wystąpił także w The Silent Sea, filmie sci-fi o grupie kosmicznych badaczy, którzy eksplorują opuszczoną stację księżycową pełną tajemnic. Co ciekawe, w obu produkcjach pojawił się obok aktora Gong Yoo, najbardziej znanego jako rekruter w Squid Game. Graczkę numer 212 zagrała Kim Yoo-ryung. Jest aktorką, która zadebiutowała w roku 2000 w filmie Plum Blossom i przez lata zbudowała solidną karierę w kinie i telewizji. Jednak międzynarodowe uznanie zdobyła dzięki Squid Game, dzięki swojej intensywnej kreacji postaci Han Min-yeo. Jej wszechstronność aktorska pozwoliła jej wystąpić w dramatach takich jak Queen of Tears z roku 2024, gdzie pokazała inną stronę jako Grace Go, wyrafinowana kobieta związana z wyższymi sferami. Zagrała także w filmie Sleepless Night, badającym dylematy 30-letniej pary dotyczące macierzyństwa i stabilności finansowej. Mimo rosnącej sławy, trzyma swoje życie prywatne w tajemnicy, koncentrując się na karierze i rodzinie. Przejdźmy teraz do frontmana. Wciela się w niego Lee Byung-hun, a jego przypadek jest szczególny. Jeszcze przed Squid Game był jedną z najbardziej wpływowych gwiazd koreańskiego kina i telewizji. Występował w wielu serialach i filmach w swoim kraju, ale ma również doświadczenie w Hollywood. Wielu rozpoznaje go dzięki jego roli w filmie G.I. Joe z roku 2008, gdzie wcielił się w postać Storm Shadow. Można go także zobaczyć w Terminatorze Genisys z roku 2015, gdzie zagrał jednego z Terminatorów. Squid Game jedynie zwiększyło jego popularność. Obecnie możemy go oglądać w drugim sezonie, a jego postać stała się jedną z najważniejszych w całej serii. Ciekawostką jest, że w roku 2017 Lee Byung-hun wystąpił w kilku teledyskach. Na przykład pojawił się u boku piosenkarza PSY, który stał się sławny dzięki utworowi Gangnam Style. Lee Byung-hun współpracował przy jednym z jego klipów i mogliśmy go nawet zobaczyć tańczącego. I to by było na tyle na dziś. Jeśli podobał Ci się film, pamiętaj, aby zasubskrybować, bo wkrótce dodam więcej filmów o Twoich ulubionych produkcjach. Dziękuję za wysłuchanie mnie. Mam na imię Charlie i do zobaczenia w przyszłości.